Siemano, cześć! Kończymy ostatni dzień kwietnia dzisiaj przed nami, także trzeba zakończyć ten słodko-gorzki miesiąc. Dzisiaj przed nami Liga Mistrzów. Lecę z moim spokojnym, myślę, na dzisiaj dubelkiem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak zawsze tutaj na Betfanie i czeka oczywiście na Was promocja bonusu powitalnego. Na czym ona polega na Betfanie? No już tutaj tłumaczę, to jest bardzo prosta sprawa. Generalnie, jeżeli ktoś jest zainteresowany, no to trzeba oczywiście najpierw założyć konto. Możecie to zrobić z naszego linku, który będzie się znajdował w pierwszym komentarzu pod tym filmem. No i na Betfanie wygląda to tak, że Betfan potraja pierwszą wpłatę. Potraja, nie podwaja, tylko potraja. Przykładowo 150 zł to jest maksimum, od 5 dych się zaczyna. Przykładowo wpłacasz max, czyli 150, 3 stóweczki wtedy dostajesz w bonusie, no i 450 jest łącznie nagranie za bonus. Grasz jak chcesz, jedyne tutaj wymagania ze strony Betfana to kupon składający się minimum z dwóch zdarzeń z łącznym kursem 3-0. Easy, prosta sprawa. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to jeszcze raz odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. My lecimy jeszcze z konkursem, będą dwie dyszki do zgarnięcia oczywiście na Betfanie. No i co trzeba zrobić? Przede wszystkim łapka w górę pod tym filmem, subskrypcja kanału. W komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki. No jak dzisiaj jest Liga Mistrzów, to w meczu pomiędzy Coventry a Ipswich. Typujemy do godziny 21. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie czy bez. Niku gracza na Betfan nie biorą udziału w zabawie. No i myślę, że możemy lecieć z dzisiejszym dublem. Piłkarsko-koszykarski dubel, no bo jest dzisiaj ten mecz Ligi Mistrzów, także zobaczymy, jak to będzie. Ostatnia tasiemka. W sumie możemy sobie sprawdzić, jak poszła ostatnia taśma. Gdzie będzie ta tasiemka? Tutaj będzie ta tasiemka. To jest ta tasiemka, tu był live i tu jest ta tasiemka. Raz, dwa, ty! Nie było tak źle, tylko Bolonia i Vålerenga udupiły. No niestety, no, norweska druga liga dała tutaj dupę. Także widzę, że te tasiemki tutaj fajnie idą. To już będzie kontynuowane. Może coś się jeszcze tutaj pojawi. A tymczasem dzisiejszy dubel. Bayern gra dzisiaj z Realem. No i ja idę tutaj w strzały Bayernu. W strzały generalnie wszystkie, nie? Zablokowane, celne, niecelne. Linia jest na to 14,5. Wydaje mi się, że tutaj Real nastawi się na kontry. Zresztą Real to jest, jak wiadomo, synonim Ligi Mistrzów. Wcale bym się nie zdziwił, jakby tutaj jakoś szybko strzelili bramkę i gdzieś się cofnęli, żeby bronić ten korzystny nomen omen wynik przywieziony wtedy z Monachium. No a tutaj jeżeli Bayern chce liczyć na jakiekolwiek szanse, no to myślę, że będą tutaj strzelać, niekoniecznie nawet z jakichś mocno przygotowanych pozycji, no i wydaje mi się, że ta linia będzie tutaj jak najbardziej do zrobienia. No i tak jak mówiłem, koszykówka, nie? Tutaj Euroliga, Maccabi z Panathinaikosem, idę tutaj w dodatni handicap jakiś fajny w stronę Panathinaikosu. Zobaczymy. Plus 4,5 może być? Może być. Może być plus 4,5, będzie 2,55. No tutaj kwestia wygląda tak, że Maccabi dalej tutaj bez Baldwina musi sobie radzić, a to jest bardzo, bardzo mocne osłabienie. No i myślę, że tutaj po prostu Panathinaikos jest troszkę większym faworytem, niż wskazują na to kursy. No, a pykniemy to sobie za dwie stówki. 450 będzie tutaj mogło wrócić. No i zobaczymy. Klikam. Dzięki piękne. Miłej środy. Generalnie miłej majówki, bo w sumie można powiedzieć, że miłej środy, miłego wtorku, dzisiaj wtorek jest. <laughs> Miłej majówki, bo można powiedzieć, że tutaj generalnie już majówka się zaczyna, także miejcie twarde głowy, życzę wam małego kasa i dobrych imprez. Tymczasem trzymajcie się ciepło, elo.